Wybory w Stanach Zjednoczonych już dziś. Ameryka wybierze spośród dwóch kandydatów, Donalda Trumpa i Kamali Harris. Przy okazji tego Polacy, próbując zrozumieć tamtejszy system wyborczy, często zadają sobie pytanie, dlaczego kandydat z większym poparciem wśród Amerykanów i tak przegrał? My jesteśmy Top Shots News i pomożemy Ci zrozumieć, o co chodzi w systemie wyborczym w USA. Zapraszamy także do subskrypcji naszego kanału, polubienia tego materiału i komentarza. Na początku warto wspomnieć o tym, że zgodnie z tradycją wybory odbywają się w pierwszy wtorek po 1 listopada. Niektórzy Amerykanie nie są w stanie głosować w ten dzień ze względu na pracę czy inne obowiązki, dlatego wprowadzono system wczesnego głosowania, który, jak sama nazwa wskazuje, umożliwia oddanie głosu na swojego kandydata, a w zasadzie elektora. No bo to właśnie ta znacząca różnica. W USA nie głosuje się bezpośrednio na kandydata, a na elektorów. Mają do wyboru rzecz jasna tych z partii demokratycznej, jak i republikańskiej. I to od ich głosów ostatecznie zależy, kto zostanie wybrany na prezydenta. Liczba elektorów dla każdego stanu ustalana jest na podstawie ilości mieszkańców. Dla ułatwienia popatrzmy na wybory w roku 2016. Hillary Clinton miała przewagę nad Trumpem, uzyskała aż 2 miliony więcej głosów. Trump miał jednak więcej głosów elektorskich, co dało mu ostatecznie zwycięstwo. Tu warto przywołać pojęcie swing states, czyli stanów niezdecydowanych. Jak wiadomo, w USA mamy całe 50 stanów. W wielu stanach jest tak, że jest to niemalże pewne, jaka strona wygra. Tak jest przykładowo z Teksasem, gdzie wygrywają republikani, czy Nowym Jorkiem, gdzie wygrywają natomiast demokraci. Ta statystyka w tych regionach nie zmienia się od lat, więc z góry można założyć, gdzie wygra jaki kandydat i szacunkowo policzyć głosy z tych bezpiecznych stanów. Stany niezdecydowane to te, w których poparcie jest zróżnicowane i nie da się jednoznacznie określić przed, która strona wygra. To w zasadzie wyniki tam decydują o wyniku całych wyborów. Kandydaci bardzo angażują się w promocję w Swing States, przy tym niejako zapominając o promowaniu się w tych innych stanach, bo przecież wyniki tam są z góry przesądzone. Czy według Ciebie ten system wyborczy ma sens i chciałbyś wprowadzania go w naszym kraju, czy jednak to Ameryka powinna inspirować się Europejczykami i zmienić strategię na elekcję? Daj znać w komentarzu.